Cześć. Dzisiaj resztę klamotów od frezarki pomaluję najpierw epoksydem. To już tam pomaskowane. Więcej tam nie będę tego maskować. Silnik też, wszystko na jeden kolor pójdzie. <clears throat> I co? Teraz epoksydem i później trochę przeschnie. Mokro na mokro będzie poliuretan. Tu mamy już rozrobione. Wskakuję w kombinezon, w maskę. No i co? Malujemy. No dzisiaj trochę inna koncepcja nagrywania, bo kamera w domu. Nie chce mi się iść, telefonem nagrywam. Już mamy podkładem epoksydowym całą tą głowicę wymalowaną. Nawet nie wiem, czy to jeszcze się klei. A, już się kurczę nie brudzi. To mam talk od rękawic. Dobra, to mieszam. <clears throat> Mieszam poliuretan. No. I to są farby. Wymaluję. Pistolet umyję. Z grubsza w sumie nie rozbierałem go. I zaraz jadę. Tak kleić się jeszcze klei, to bez matowienia na ten epoksyd poliuretan pójdzie. Poliuretan namieszany już. Utwardzacz. Kolor 6021. I teraz tak. No idę malować zaraz. To się rozłączę, bo mówię, nie mam gdzie tego telefonu postawić. To tutaj musi się trochę przegryźć. Przegryźć, kurde. Brakuje mi tego fachowego słowa. <clears throat> Co robi utwardzacz z tym, z farbą, ale nieważne. No jest pomalowane na gotowo. Tak to wyszło. Bez szpachlowania, no to cudów nie będzie. Ale o, tędy wyjdę tylko, żebym się nie przykleił, chociaż to już się... Nie, jeszcze trochę się klei. Taśmy zrywam teraz, to co było pomaskowane. No i co? Niech do wieczora sobie tutaj leży. No i taśmy poodklejane. Tu są takie tam, praktycznie to jest napinacz do paska klinowego. To i to. Ale po co to po farbie ma jeździć? Koło pasowe jedno. Tutaj jest coś, kurczę, ten telefon się... Co on się tak po...
No, teraz jest dobrze. <clears throat> To się kręci, to się nie kręci. <clears throat> Tu się przesuwa. Trochę farba, patrzę, podciekła, ale to zrobimy. Tu już taśmy też pościągane. Koło pasowe na silniku drugie. Jeszcze przewód został do ściągnięcia taśmy, ale się kurde tak ciężko ściąga, że to boję się, żeby mi tutaj to nie spadło, bo na cienkim drucie wisi. Aha, taką wtyczkę bym musiał szukać, bo to jak zwykła 230, ale to jest trójfazowa i nie wiem, czy to taką znajdę, a patrzę, że ona tutaj kurde jeden ten jest pęknięty. Ale trudno. Pomalowane jest, niech sobie schnie. Robactwo się tutaj nie klei i może jutro frezarka już będzie poskładana. <clears throat> Dobra, cześć, na razie.